Drogie dzieci, skąd do nas dzisiaj przyjechałyście?
Poznania.
Z Poznania, kawał drogi. A z jakiej szkoły?
siedemdziesiąt cztery.
siedemdziesiąt cztery. A czy wy przyjechaliście do kogoś szczególnego tutaj w Tarze?
Tak, do konia Silvera.
Do Silvera.
Do Silvera.
Do Silverka. Słuchajcie, yy, widziałam, że trzy, w porywach cztery osoby są pierwszy raz, a cała reszta to wyście już tu byli nawet trzy razy.
Nawet ja.
Ale słuchajcie, bo wydaje się, że wy jesteście tak daleko, a wy jesteście przecież blisko. W każdej chwili możecie do nas zawsze przyjeżdżać. Wiem, wasza pani mi opowiadała, że wyświetla wam filmy, na których głównym bohaterem oczywiście jest Silver, wasz koń. Koń, którym się opiekujecie. Ja wam przypomnę tylko króciutko historię. Wy sobie jedzcie, bo macie mało czasu, a ja opowiadam. Silver razem ze swoim największym przyjacielem Bruno, który stoi obok niego w stajni, ponieważ dwa dni temu z małej letniej stajenki z wybiegiem um, Silver i Bruno już zostały wprowadzone do stajni, ponieważ Silver jest koniem szczególnej troski. Silver i Bruno zostały... Muszę wam powiedzieć tak, nikomu nie udało się z rzeźni w Rawiczu wywieźć żywego konia, ale ja wywiozłam. To była wielka...
Pierwszy raz.
Słuchajcie, wasz Silver to jest, to jest bohater. Um, ale tym bohaterem trzeba się opiekować. To jest tak jak, tak jak bohater wojenny. On jest, jest kulawy, ma powykręcane nogi, potrzebuje bardzo, bardzo opieki, ponieważ jest chorym zwierzęciem. Silverek jak był malutkim źrebaczkiem, to został wprowadzony do takiego bukmanu, bukmana, czyli takiej przyczepy do przewozu koni, do, do przewozu żywych zwierząt z Brunem. Nie wiemy, czy znał Bruna. Prawdopodobnie nie. One poznały się w drodze na śmierć. Silver z Brunem jechały do rawickiej rzeźni, ale nasza grupa, em, trzy osoby, ja plus dwie moje wolontariuszki, czekaliśmy pod rzeźnią, żeby uratować jakiegoś konia. I czekałyśmy, żeby kupić jednego konia, tylko tam wjeżdżają tak, potężne transporty, to są tiry wypełnione końmi. My musiałyśmy czekać na jakiś mały transport. I o świcie dziewczyny krzyknęły: Scarlett, od tyłu jedzie samochód z Bukmanem, czyli z tą małą przyczepą.
I ten samochód natychmiast jechał wzdłuż rzeźni. W tym momencie boczne drzwi metalowe otworzyły się. Ja, ja, bo wiecie, to są nerwy, nie? Bo czekamy całą noc, a w pewnym momencie sekundy decydują o wszystkim. Ja opowiadam o waszym Silverze, więc słuchajcie. I teraz tak. Próbuję odpalić samochód, no bo trzeba było kilkanaście metrów podjechać po ten wjazd. A samochód nie chce odpalić w tym momencie, bo my stałyśmy z boku tej rzeźni. W związku z, po z powyższym ja tu męczę się, a on nie chce odpalić. E, mikrosekundy, tak? Krzyczę do dziewczyn, wyskakujcie z samochodu, biegnijcie tam. Myszko, teraz nie przerywasz. Później pytania. Szybko biegnijcie. No więc dziewczyny zaczęły biec, ale zatrzymały się, bo... No wiecie, to są szybkie akcje, tak? Nie wiadomo, co robić. W tym momencie mój samochód odpalił, więc podjechałam pod tą bramę, którą wjeżdżają konie, bo druga brama taka, pod którą ja stałam, to jest wyjazd. Już wyjeżdżają y, części ciała koni w formie półtuszy i jadą do Włoch, do Francji, do Belgii, zabite już konie. Ale dla nas ważna była brama numer jeden, przez którą trzeba było wbiec, bo tam nikogo nie wpuszczają. Zobaczyłam, jak to działa. Ja myślałam, że to jest wszystko tak zmechanizowane, tak, że, że, że wiecie, technika poszła naprzód, że generalnie, ponieważ ja od lat pilnuję tej stajni, tej, tej rzeźni i wiemy już, na jakiej zasadzie to działa. Jeżeli wjeżdżają, wwożą konie do tej rzeźni, to natychmiast te metalowe drzwi, jeszcze ten skład z tymi końmi, nieważne czy to jest tir, czy to jest mała przyczepa, natychmiast ta brama się zamyka i jak on tylko przejeżdża, tu jest koniec tego składu, natychmiast się zamyka, z takim, wiecie, metalicznym hukiem, takim i zamknięte. Koniec. Nikomu z tej rzeźni nie udało się wywieźć żywego konia. Ale jest Tara. Nam się udało i to wywieźliśmy dwa konie. To znaczy ja nawet nie wiedziałam, jakie konie kupuję. Yy, kupiłam dwa ogony, tak? Które widać było.
Tylko to.
Ale problem polegał na tym, żeby wykupić, bo tam jak wjeżdżają, ci handlarze nie chcą sprzedawać koni. Koniec, nie ma dyskusji. Yy, no ale my baby potrafimy dużo, jesteśmy mocne, faceci też.
Poshoppingować.
Faceci to mają, wiecie, duże muskuły, tak, ale my musimy myśleć.
Muskuły. I bokserki.
My kobiety musimy myśleć, tak? Słuchajcie, zrobiłam tam takie rodeo, że udało nam się wywieźć. Oczywiście daliśmy więcej pieniędzy dla, na zachętę dla tego handlarza, żeby mu się opłacało. I udało nam się wywieźć stamtąd dwa żywe konie. Silver wtedy, w tamtym czasie, to było kilka lat temu, był malutkim źrebaczkiem. On był mniej więcej, jakbyśmy tak przestawili na ludzki wiek, w waszym wieku. Tylko że on nigdy, nigdy w swoim życiu nie był na dworze. Nigdy nie widział słońca.
E, do nas jak przyjechał Silver i Bruno, one czuły już krew, słyszały swoich braci tam zabijanych, bo tak to jest. E, I tu jak dojechały, wyładunek tych koni to, no mogę powiedzieć, była masakra. One potwornie się bały. Są stare zdjęcia, niestety mało, bo my byliśmy zaangażowani w tym, żeby te dwa konie wprowadzić do boksu. One miały oczy na wierzchu ze strachu. Em, Później się przyzwyczaiły do stada, pomalutku witaminki. E, no Silver zobaczył, że ten świat to nie jest czarna komórka bez światła, śmierdząca, to ten świat jest taki wielki i coś, oj, coś mu pogrzebie tutaj, co to jest? Później się dowiedział, że to wiatr, tak? Spróbował smaku trawy. E, cieszył się, ale Bruno od samego początku pilnuje Silvera, chroni go, bo Bruno to jest starszy koń, a Silverek był wtedy dzieckiem. No ale niestety Silver y, mniej więcej po, po, po kilku miesiącach, jak u nas był, bardzo ładnie przytył, oswoił się, yy, biegał sobie po łące, wstając, bo konie jak wstają, wiecie, że konie mają tak, ciężką kłodę, kłoda to jest całe ciało konia. Potem są nogi, nogi są delikatne. I Silverek wstając powyłamywał sobie tutaj wszystko. I dopiero wtedy, badając Silvera, okazało się, że on ma kości jak kura broiler. To są takie, te kury broilery to jest taka specjalna rasa kurek, rasa wymyślona przez człowieka. One krótko żyją, bo mają kosteczki kruchutkie. I on ma kruche bardzo kości. Lekarze weterynarii, a ściągnęliśmy tutaj całe konsylium, kilku lekarzy specjalistów, wszyscy mówili uśpić Silvera. Bo nie da rady, żeby mu się kości zrosły, ale walczyliśmy o niego, słuchajcie, to były długie miesiące. Jemu odpadały kawałki ciała z mięśniami, ze skórą, aż żebra tu było widać, bo on stał na takim podwieszeniu. Był leczony, słuchajcie, to była walka o życie wielomiesięczna. I już znowu Silver zaczął chodzić, znowu było lepiej, ale lekarz weterynarii, ortopeda, który był na samym początku, powiedział, słuchajcie, od tego długiego stania, bo konie muszą się ruszać. Dzieci, wszyscy, wszystkie żywe organizmy muszą się ruszać, żeby to wszystko funkcjonowało. To on powiedział, że może dojść do zapalenia stawów. I wtedy, językiem takim dla was, między stawami narasta coś takiego jak taka twarda gąbka i to wszystko się wykręca. I niestety to zaczęło się dziać. Tak zaczęło się dziać. I Silverek ma powykręcane te nogi, jest specjalnie kuty ortopedycznie. Być może na początku posłuchalibyśmy specjalistów, lekarzy weterynarii, gdybyśmy widzieli wielkie cierpienie. No cierpienie było, tak? Ale gdybyśmy zobaczyli, że Silver nie ma woli walki, ale on cały czas walczy o życie. On ma piękne oczy błyszczące, widzi ludzi zainteresowany, ma apetyt, on chce żyć. Bardzo często, jak było ciepło i on ma, ma tą swoją stajenkę zajętą teraz przez Goldena i Elektrę, Ale cały czas od wiosny do jesieni Silver jest na, na dworze, ma stajenkę letnią z Brunem. E, I niejednokrotnie jak konie na przykład, przepraszam, są e, przeprowadzane gdzieś tam, to Silverek rży do nich, staje dęba, bo tylne nóżki są mocne. I do góry, wiecie, kopytka. E, on chce żyć. Dlatego musimy razem z nim walczyć o jego życie i to cały czas jest walka o jego życie. On dostaje bardzo dużo leków. On jest specjalnie kuty. Em, specjalnie traktowany jak, jak chore dziecko, jak chory człowiek. Wiemy jeszcze o jednej rzeczy i pamiętajcie o tym. W Polsce tego nie ma, bo my zawsze, Tara jest takim prekursorem, czyli my bardzo często zaczynamy pierwsi coś wprowadzać. Na przykład wprowadziliśmy inhalatory dla koni. Mamy dużo koni, które mają dychawicę płuc, ciężko chore płuca. Nikt w Polsce nie inhaluje, a my zaczęliśmy już inhalację i wiesz, to są specjalne inhalatory dla koni. E, I wiemy, że już inni, którzy mają swoje konie, dzwonią do nas i pytają, czy to działa. Rewelacyjnie działa. Pomaga bardzo. Jeśli chodzi o waszego Silvera, zdajemy sobie sprawę, że być może będziemy musieli, to znaczy myślę, że na pewno, będziemy musieli znaleźć kogoś, kogoś bardzo mądrego, kto stworzy wózek dla Silvera. Ponieważ na przykład w Stanach Zjednoczonych i w Anglii od ponad dwudziestu lat żyją konie, które mają protezy i galopują. Żyją konie, które mają wózki, tak jak psy w Polsce. Widzieliście pieski na wózkach? I co, dają radę? No jasne, biegają, y, cieszą się życiem.
Ja nie widziałam.
Również ludzie jeżdżą na wózkach inwalidzkich i również cieszą się życiem. E, widziałam dużo materiałów e, filmowych i zdjęciowych ze Stanów Zjednoczonych na przykład. Czy te wózki pozwalają normalnie funkcjonować, w miarę normalnie. E, więc muszę wam powiedzieć, że, że tak. Takie wózki są potwornie drogie. Jeszcze w Polsce tego nie ma. Ale dzieci kochane, co? Zbieramy na wózek dla Silvera. Będziemy znowu pierwsi po to, żeby inni dowiedzieli się, że wcale nie, nie, nie trzeba odbierać życia komuś, kto na przykład jest chory i ma bezwładne nogi. Bo każdy z nas chce żyć, tak? To teraz, myszki kochane, dziękuję wam za to, że wysłuchałyście mnie. Jesteście bardzo grzeczne.
Cześć, Silverek. To jest wasz, tak, to jest wasz konik Silver.
Chyba się wstydzi.
No co ty wielki nosku? No co wielki nosku?
Silver.
On nie ma podpisu.
A jak to
Ja będę płakał. Mam. Chcę go pogłaskać. O, jaki ciepły.
Silver, Silver.